Cześć wszystkim, Julia z tej strony znowu i tak jak obiecałam, zgodnie z moją obietnicą, w tym tygodniu pod lupę biorę temat takich znanych i szeroko stosowanych do tej pory różnych preparatów naturalnych, olejków, ziół, które są polecane lub krążą w ogóle w internecie pod takimi hasłami, że albo są zakazane w przebiegu ciąży, albo sposoby na spowodowanie porodu w momencie, kiedy na przykład mamy już termin donoszony, czyli temat związany właśnie z tym, czy rzeczywiście to, że to jest takie znane i szeroko polecane i stosowane do tej pory, czy rzeczywiście to ma w ogóle jakieś uzasadnienie w badaniach naukowych, co na ten temat wiemy i czy jest to bezpieczne przede wszystkim, czy może niektóre zioła mają skutki uboczne, czy może mogą spowodować poród przedwczesny. Czyli dużo jest takich nieporozumień w internecie, dużo jest mitów, dużo jest nieuzasadnionych w ogóle informacji. Tak jak wspominałam, na temat leków jest opracowany system kwalifikacyjny co do tego, które są bezpieczne, które są absolutnie odradzane. Natomiast w przypadku ziół, no, jest tutaj taki temat, naprawdę bardzo dużo się napracowałam, <laughs> aby przygotować dla Was ten filmik, aby napisać artykuł Wam na ten temat, bo musiałam przejrzeć naprawdę bardzo dużą ilość literatury naukowej, żeby się doszukać w ogóle jakiejkolwiek informacji. No i udało się mi dotrzeć do różnych bardzo fajnych, wiarygodnych źródeł. Udało mi się bardzo fajnie to posegregować, że tak powiem, i w artykule zamieścić w tabelkach, opracować poziom, hierarchię tak zwaną dowodów naukowych, więc radzę również z artykułem się zapoznać. Te nagranie chciałabym zacząć również od tego w ogóle, jakie są statystyki co do stosowania różnego rodzaju naturalnych preparatów w przebiegu ciąży. No i przede wszystkim tutaj widzimy, że zdecydowanie więcej różnych preparatów ziołowych i naturalnych stosuje się, żeby poród wywołać we wschodnich krajach, a o wiele mniej na zachodzie. Chociaż na przykład w Stanach Zjednoczonych też dosyć sporo położnych, pielęgniarek nadal zalecają różnego rodzaju naturalne preparaty. No ale jeśli statystyki takie, że na przykład w Szwecji to jest tylko 4% osób, które stosują, kobiet w ciąży, które stosują różnego rodzaju takie zioła. Natomiast na przykład w Rosji jest to aż 70% kobiet w ciąży, które stosują różnego rodzaju preparaty ziołowe, albo tam na przykład przygotować się do tego porodu, żeby szyjka macicy dojrzała, tak, do tego porodu i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o statystyki, to w Stanach akurat, w Polsce nie dogrzebałam się do takich danych, ale w 2000 roku w Stanach na przykład było takie przeprowadzone badanie krajowe, w którym wzięło udział wiele położnych, pielęgniarek i Zrobiono takie statystyki, ile rzeczywiście tych pielęgniarek i położnych w ogóle zalecają różnego rodzaju preparaty w przebiegu ciąży i było to aż ponad 70% położnych i pielęgniarek. I kiedy zapytano je wśród tych pielęgniarek, które stosują te preparaty i zalecają dla kobiety ciężarne, jakie to są preparaty, no to zdecydowanie tutaj ponad 90% było to zalecany olejek rycynowy, ponad 60% olejek z wiesiołka, a ponad 60% liść z maliny, napary z liści maliny, a ponad 60% tak zwany niebieski kohosz i ponad 40% czarny kohosz, tak zwany black cohosh. I tutaj jak widzimy, to są najczęściej rzeczywiście stosowane preparaty i jeśli jakakolwiek literatura naukowa to opisuje, no to rzeczywiście na ten temat akurat jest tych danych najwięcej. Okazało się jednak, jak zapytano te położne, skąd one czerpią tę informację, że jakie dawki na przykład, w jakich przypadkach można, w jakich nie, to się okazało, że one wiedzę czerpią głównie od innych położnych i od innych pielęgniarek. Natomiast tylko 4% z tych kobiet gdzieś tam przyglądało się jakiejkolwiek literaturze naukowej. Natomiast jak zadano zapytania kobietom położnym, pielęgniarkom, które nie polecają ziół, dlaczego nie polecają, no to te odparły, że ze względu właśnie na to, że nie ma wystarczających dowodów naukowych na temat bezpieczeństwa lub niebezpieczeństwa stosowania tych środków różnego rodzaju ziołowych, te, które wymieniłam, dlatego je nie polecają na wszelki przypadek, żeby po prostu nie zrobić krzywdy. Natomiast no, jak widzimy, ponad 70% nadal poleca i większość z nich po prostu opiera się na wiedzy takiej tradycyjnej, przekazywanej z pokolenia na pokolenie, które nie ma w ogóle jakby żadnego jakiegoś takiego mocniejszego oparcia w badaniach naukowych. Więc ich takim tłumaczeniem, dlaczego zalecają, no bo są naturalne, i wiele kobiet na przykład boi się zmedykalizowanego porodu, boi się podawania oksytocyny, żeby ten poród wywołać, kiedy na przykład już termin jest przenoszony, więc próbują po prostu na wszelkie możliwe sposoby naturalne ten poród spowodować i uważają jakby, że te naturalne środki są o wiele lepsze od tych farmakologicznych. I dlatego tak to mniej więcej wygląda. Jeśli natomiast chodzi o porządne takie badania, do których mi się udało dotrzeć, czy rzeczywiście te preparaty są naturalne, co na ten temat wiemy, jakie badania w ogóle to są dostępne na ten temat, no to z takich badań było przeprowadzone takie jedno epidemiologiczne badanie w 2014 roku, które wzięło pod lupę, przejrzało aż ponad 700 różnych artykułów naukowych na temat właśnie stosowania wyżej wymienionych preparatów, wcześniej wymienionych preparatów i tylko 30 badań naukowych, tylko 30 powiedzmy tych artykułów naukowych były naprawdę wysokiej jakości, czyli na przykład jakieś randomizowane badania kontrolne z placebo, czyli naprawdę w hierarchii dowodów naukowych stały wysoko, reszta natomiast tylko 30 z ponad 700, reszta natomiast no nie za bardzo nadawała się do tego, aby uznać je za wiarygodne. I najczęściej wśród tych wszystkich takich wiarygodnych badań przewijał się temat imbiru, który rzeczywiście jest stosowany w kontekście łagodzenia nudności oraz wymiotów w przebiegu ciąży. I akurat tutaj rzeczywiście konsekwentnie się udowadnia, że jest bezpieczny, że jest pomocny, że naprawdę działa. Natomiast co do innych badań, natomiast co do innych preparatów typu maliny, olejku rycynowego, olejku z wiesiołka, które są stosowane w tradycyjnej medycynie, żeby gdzieś tam alternatywnej, naturalnej medycynie, żeby ułatwić ten poród, to niestety nie za wiele badań naukowych w ogóle potwierdza takie wskazania. I mało tego się okazuje, że stosowanie na przykład liści z maliny, czy to znaczy nie liści z maliny, a olejku z wiesiołka, czy niebieskiego kohosza miało szereg bardzo niefajnych skutków ubocznych. Jeśli chodzi o niebieskiego kohosza, to były nawet zastoinowa niewydolność serca u noworodka, ciężkie niedotlenienie wielonarządowe u noworodka, więc tutaj zdecydowanie się odradza stosowanie tego. A co do olejku z wiesiołka, raczej dotyczy to wyższych dawek i okazywało się, że mało tego, że on nie ułatwia i nie przyspiesza tego porodu, to jeszcze może spowodować to, że będzie występowało tak zwane przedłużenie pękania błon, czy na przykład jeśli już jednak trzeba będzie zmedykalizować ten poród i wywołać go oksytocyną, to osoby, które stosowały duże dawki olejku z wiesiołka po 37 tygodniu ciąży, wymagały wyższych dawek oksytocyny, aby ten poród w ogóle spowodować. Dlatego tutaj jakby to jest jedno z takich badań przeprowadzonych porządnych. Kolejnym badaniem to było najnowsze badanie naukowe, które badanie tak zwany przegląd narracyjny, który wziął pod lupę aż ponad też chyba 7, więcej nawet, ponad 700, ponad 800 nawet artykułów naukowych. I zrobił przegląd tej literatury naukowej, zaczynając od 1995 roku aż do 2018 roku.
I ocenił w ogóle te wszystkie badania, przeszukał te źródła naukowe i zrobił taką hierarchię dowodów naukowych opartych na wytycznych Oxford Center, tak zwany Oxford Center for Evidence-Based Medicine, czyli żeby rzeczywiście odsegregować znowuż te badania dobre, jakościowe oraz od tych, które no niekoniecznie się nadają jako za wiarygodne źródła w ogóle naukowe. No i z tych ponad 700 czy 800 badań wybrano tylko 80 i te tylko 80 pokazało znowuż to samo, co ten przegląd w 2014 roku, że imbir owszem działa, owszem jest zalecany, bezpieczny jak najbardziej na tak, natomiast nie ma wystarczających dowodów na to, aby skuteczność innych preparatów typu malina, olejek rycynowy, czy na przykład olejek z wiesiołka był w jakikolwiek sposób, czy to przyjazny, czy to korzystny, czy to bezpieczny, czyli na podstawie tego znowuż uważa się, że powinno się tego unikać. No i tutaj w tym momencie chciałabym się przyjrzeć troszeczkę malinie i liściom z malin i w ogóle herbatkom z malin, bo ostatnio nawet sama się spotkałam z taką sytuacją, że było ogromne zdziwienie, jak ja sobie u kogoś tam, nieważne kogo, poprosiłam o herbatkę, no i powiedziano mi, że jest tylko z malin, a przecież jestem w ciąży i nie powinnam pić z malin i powiedziałam, że jak najbardziej proszę mi zrobić jednak z malin tą herbatkę. No i co się tutaj wiemy na temat tych liści herbatek i takich naparów z liści malin, czy różnych preparatów, takich ekstraktów suplementacyjnych. Wiemy właśnie, że jeśli chodzi tutaj o ich skuteczność, bo tutaj się wierzy, że może to spowodować albo poród przedwczesny, albo na przykład przyspieszyć poród, albo skrócić czas trwania porodu i właśnie w tym celu te liście z maliny są często zalecane. No wiadomo, nie żeby przedwczesny poród spowodować, ale w donoszonej ciąży, tak? Żeby już jakby, żeby nie przenosić. No i się okazało, że jak było na około 200 kobietach zrobione badanie naukowe, w którym podawano taki ekstrakt z malin suplementacyjny z liści malin w dosyć sporych dawkach, to wykazało, że taka suplementacja w ogóle jakby no, ani nie skróciła czasu trwania porodu, ani nie spowodowała szybszego porodu w stosunku do grupy kobiet, które tych liści z malin jakby nie stosowało. Jedyne Sytuacją, którą jakby zobaczyli naukowcy, że jedyną różnicą było to, że rzeczywiście kobiety, które piły te napary z liści malin, czy stosowały tą suplementację, to, że po prostu druga faza porodu, nie ta pierwsza, a ta druga, bo poród dzieli się na fazy, była rzeczywiście szybsza i różnego rodzaju powikłania, na przykład porody tak zwane kleszczowe, były mniejsza statystyka używania takich różnych narzędzi. Więc jakby tutaj wiemy tak, podsumowując na temat maliny, że spokojnie jeśli pijemy sobie takie herbatki wcześniej porodu przedwczesnego, to nie spowoduje żadnych skutków ubocznych, to nie ma, ale czy pomoże, czy rzeczywiście ten poród, jeśli mamy powiedzmy 40 tydzień i mamy już termin przez lekarza zaznaczony, zaczniemy tego więcej pić i czy rzeczywiście urodzimy szybciej dzięki temu, no to raczej tutaj nie. Jedyne co możemy oczekiwać, że rzeczywiście może ta druga faza porodu będzie ciut krótsza, jednak jest to różnica około 9-10 minut, czyli znowuż nie są to jakieś takie mega spektakularne ilości. Kolejną rzeczą jest olej rycynowy. Do tej pory nie wiadomo za bardzo, jak ten olej rycynowy działa. Wiemy na pewno, że zdecydowanie działa na receptory w naszych jelitach i powoduje biegunki i w tym celu często jest używany, jak ktoś ma zaparcie, żeby właśnie spowodować wypróżnienie, no a w dużo większych dawkach zdecydowanie powoduje to po prostu rozwolnienie, tak? Czyli po prostu spowoduje biegunkę. No i tutaj wiele osób, wiele położnych zaleca ten olejek rycynowy u kobiet z zakończonym terminem ciąży i parę badań naukowych dogrzebałam się do takich lepszej jakości i są one dosyć sprzeczne, bo w jednym badaniu przeprowadzonym na 50 kobietach między 40 a 42 tygodniami ciąży, czyli już rzeczywiście takimi donoszonymi, wykazało, że po użyciu 60 ml olejku z rycynowego rzeczywiście prawdopodobieństwo wystąpienia porodu w najbliższych 24 godzinach po spożyciu takiej dawki oleju wzrastało i to dosyć istotnie statystycznie, bo kobiety, które je używały w porównaniu z grupą kontrolną, czyli kobiet, które to nie używały, to była różnica 50%, tak? Natomiast znalazłam też badanie naukowe przeprowadzone na w ogóle z rejestrów szpitalnych na ponad 600 kobietach, które też były właśnie już w ciąży donoszonej, trwającej ponad 40 tygodni i w ogóle tutaj nie wykazano różnic w czasie porodu, w statystyce czasu porodu między kobietami, które ten olejek rycynowy przyjmowały, a które go nie przyjmowały. Więc ogólnie wnioski z tych wszystkich badań są takie, że olejek rycynowy sam sobie szkodliwy nie jest, więc jakby Możemy spróbować go użyć, ale i powiedzmy nie jest jakiś za mocno pomocny, żeby rzeczywiście ten poród wywołać, jeśli już mamy ten termin powiedzmy naznaczony, a nie rodzimy w tym naznaczonym terminie przez lekarza. Więc jakby w tym celu takich mocnych dowodów, które by uzasadniały jego spożycie ze strony naukowej, no za bardzo nie ma. A najwyżej przeczyści porządnie, ale niekoniecznie urodzimy. Więc mniej więcej tak to wygląda z tym olejkiem rycynowym. No i na koniec muszę wspomnieć jeszcze na temat tego oleju z wiesiołka, choć już troszeczkę o tym powiedziałam, to troszeczkę chciałabym rozszerzyć daną tematykę ze względu na to, że znowuż tutaj olejek z wiesiołka często jest zalecany w kontekście albo przyspieszenia porodu, albo po prostu zwiększenia dojrzewania, przyspieszenia dojrzewania szyjki macicy do porodu. I dzieje się tak ze względu na to, że rzeczywiście ten olejek z wiesiołka, albo na przykład olejek z ogrycznika, albo na przykład są też różnego rodzaju oleje zawierające ten kwas tłuszczowy, tak zwany GLA. Kwasy tłuszczowe GLA są konwertowane do prostaglandyn, tylko że typu pierwszego. I dlatego ogólnie wiemy, że w porodzie prostaglandyny właśnie biorą udział, natomiast no, jednak tutaj biorą udział głównie prostaglandyny typu drugiego, a typu pierwszego, które się powstają w konwersji tak zwanej z tego oleju, z kwasów GLA, jednak ma o wiele mniejszy wpływ. No tutaj się po prostu te prostaglandyny nasilają skurcze macicy, więc też wiele kobiet ze względu jakby na to boi się tego oleju z wiesiołka w ogóle wcześniej używać tak normalnie po prostu w swojej diecie, jeśli ciąża jest niedonoszona, bo boją się, że właśnie ten olejek z wiesiołka spowoduje skurcze macicy i przed to urodzą przedwcześnie. No albo kobiety po 37 tygodniu ciąży zaczynają wręcz odwrotnie go używać, żeby szyjka macicy dojrzewała i żeby nie przenosić ciąży. Ale tak jak powiedziałam, jednak w inicjacji porodu biorą udział głównie prostaglandyny typu drugiego, a nie pierwszego, to raz. Dwa, to, że szyjka macicy i macica w ogóle odpowiednio, receptory muszą być na to przygotowane. Po drugie, taka konwersja z kwasu GLA do tych prostaglandyn, no nie wiemy, ja nie dogrzebałam się do źródeł naukowych, które by pokazały, ile rzeczywiście ich powstaje z tego kwasu GLA i czy jest tego naprawdę dużo. Raczej nie, raczej to są śladowe ilości.
Do czego prowadzę? Prowadzę do tego, że tutaj wspominałam o skutkach ubocznych, które może ze sobą nieść stosowanie bardzo dużych dawek oleju z wiesiołka. I tutaj rzeczywiście po prostu było takie badanie przeprowadzone na 100 kobietach, podzielono je w dwie grupy, ponad 100, tam chyba 110, po 55 w każdej grupie, które od 37 tygodnia ciąży stosowały olej z wiesiołka i te, które nie stosowały, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście w jakikolwiek sposób to przyspiesza, czy inicjuje wcześniejszy poród. Okazało się, że różnic nie było żadnych ani w czasie wystąpienia porodu za bardzo średnio statystycznie, ani w czasie trwania porodu. No i dodatkowo to jest to właśnie badanie, o którym wspominałam i o którym mówię, że wykazano wręcz, że kobiety, które nadużywały, które rzeczywiście przesadzały z tym olejkiem z wiesiołka, to niestety niosło to ze sobą takie skutki uboczne, że często po prostu jak trzeba było już inicjować poród sztucznie, medykalizowanie za pomocą oksytocyny, to te kobiety, które ten olej z wiesiołka stosowały, lekarze musieli im podać o wiele wyższe dawki oksytocyny. No i dodatkowo występowało to przedłużające pękanie błon. Natomiast w przypadku, kiedy po prostu w naszej diecie gdzieś tam okazyjnie jedna łyżeczka olejku z wiesiołka się pojawia, to tego nie powinniśmy się teoretycznie obawiać, bo to są tak małe ilości, tak śladowe ilości, że nie powinny zrobić jakiejś większej różnicy. Zatem jeśli chodzi o olej z wiesiołka, to tutaj działa ta zasada lepiej dmuchać na zimne niż przypadkiem się sparzyć. Czyli o ile wiemy, że olejek rycynowy może nie pomoże, ale nie zaszkodzi, czy liście z malin może nie pomoże, ale nie zaszkodzi, to w przypadku takich dużych dawek oleju z wiesiołka niestety już może to zaszkodzić. Dlatego raczej w tym kontekście unikamy, ale też nie boimy się niedonoszonej ciąży gdzieś tam okazyjnie tą łyżeczkę sobie do sałatki, nie wiem, czy do czegokolwiek dodać, bo są to, tak jak powiedziałam, śladowe ilości. Więcej też informacji na temat innych środków, między innymi na temat Black Cohosh, na temat aloesu, na temat niepokalanka na przykład, zamieściłam w artykule i w którym również opisałam, w jakich stanach poza ciążą ogólnie te preparaty są zalecane. I więcej na ten temat możecie również poczytać tam. Zachęcam do zadawania pytań oczywiście i widzimy się na najbliższym live, gdzie na te pytanka będę odpowiadać. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Proszę o lajka, o udostępnienie, jeśli był dla Was pomocny.